Dzień dobry, proszę państwa. Obudziłem się dzisiaj i obudził mnie taki natłok powiadomień w zasadzie o tym, że oznaczacie mnie, że trzeba jakieś rurki z bitą śmietaną zjeść, że trzeba je ratować. Oznaczyło mnie pod tym TikTokiem mnóstwo osób i komentarz, który mówi, żebym tam przyjechał, też ma bardzo, bardzo dużo polubień, więc jedziemy, zobaczmy, co się tam dzieje. Ty, bo świat trzeba ratować.
Świat trzeba ratować?
Trzeba rurkę zjeść z kremem.
Bardzo chętnie.
Za 10 minut?
Za 10 minut.
To pa.
Pa.
A co ty żeś znowu nawymyślał?
Rurki z kremem. 39 lat tradycji. Lud chce, żebyśmy tam poszli, żebyśmy to zjedli i żebyśmy to lekko podpromowali, rozumiesz? Pan Marek od 39 lat kręci rurki. Podobno już podczas pandemii było bardzo słabo u niego, ale internauci jakoś trochę podbudowali go. A teraz podobno znowu jest lipa. Jest taki profil na TikToku, który szuka właśnie takich biznesów starych. Starają się je po prostu podtrzymać przy życiu. Ja lubię rurki z kremem. Nie jadłem tych u tego pana Marka, mimo że mieszkam w Warszawie od urodzenia i ty też chyba ich nie jadłeś.
Też nie jadłem.
No właśnie. Podobno robi wszystko sam, piecze rurki sam, robi śmietanę sam, więc kurde no. Ja lubię takie miejsca, powiedzmy, z rodzinnym klimatem, które działają i jeśli ta rurka okaże się pyszna, to czemu mamy nie wykorzystać naszych zasięgów po to, żeby komuś tam pomóc? Oznaczyło mnie tyle osób, człowieku, pod tym, że wiesz, książulo musisz tam jechać, książulo lubi takie tematy, chodźmy na rurkę.
Pyszna rureczka. Ale dawno nie jadłem, w ogóle żadnej rurki dawno nie jadłem.
Jak byłem dzieciakiem, to jadłem rurki, ale teraz to nie.
No tak.
Jesteśmy na ulicy Wolskiej, na Woli i tu są właśnie rurki. Rurki z prawdziwą bitą śmietaną się to nazywa. Ciekawostka, to w ogóle ma na Google 5.0. No chodźcie, zjemy tą rurkę po prostu. Może uda nam się pogadać z panem Markiem, bo słyszałem, że obsługa jest miła, więc czemu nie? No i mam jeszcze jeden pomysł. Jeśli ta rurka będzie dobra, to zrobimy jedną rzecz. Ale to najpierw zobaczmy, czy jest dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po jednej na razie.
Na razie tak.
Podobno najlepsze rurki u pana.
Tak mówią.
Tak słyszałem. Poprosimy dwie na razie, żeby spróbować.
Dobrze pan słyszał, bardzo dobrze.
My nagrywamy na YouTube'a ogólnie o jedzeniu, różne rzeczy i wczoraj napisało do mnie 300 osób, że muszę tu przyjść do pana. Jest jakiś taki post na Facebooku, to widziałem, nawet udostępniliście go.
A. Dziadkowie biznesu.
No właśnie tak, to widziałem i tam mnie zaczęli oznaczać, bo my też działamy i mówię, kurde, no muszę spróbować tą rurkę słynną.
39 lat jesteśmy tu.
No właśnie słyszałem, a jak idzie w ogóle?
Różnie. Najgorsze wakacje i grudzień.
Mhm. Okej.
Wakacje tu jest pusto, bo za gorąco, żeby spacerować, a grudzień prezenty, zakupy i oszczędzają na rurkach, żeby coś innego kupić.
Mhm. Okej. Te rurki, śmietanę wszystko sami robicie, sam pan robi, tak?
Śmietanę się kupuje z mleczarni, a rurki pieczemy tutaj.
Okej. Super, dobra, idziemy spróbować. Dzięki.
Dziękuję.
Jedną na miejscu.
To co, proszę, twoja rureczka.
O.
4,50 za taką rurę.
Co ja mam powiedzieć? Nie jadłem takiej rurki z 10 lat. Rureczka chrupiąca, świeżutka, dużo śmietany w środku i nie jest to aż takie słodkie, jak myślałem, że będzie. Jest to wyważona. Powiem tak, na luzie 10 sztuk? <laughs> Wiesz, jak to wchodzi? To wchodzi jak po prostu masełko. No przepyszna i 4,50? Fajny jest ten lokal, bo widać, że to jest taka rzemieślnicza robota, nie? Pan mówił, że śmietanę się kupuje w mleczarni, a rurki pieką tutaj sami, więc ty, no to są chyba... Przecież nie lubię tego słowa, ale to są kraftowe rurki.
<laughs>
Bardzo dobre, idę zaraz po więcej. No taka jedna to człowieku, to nic. To jest wszystko jasne, no już wiadomo, dlaczego to działa od 40 lat. Jest po prostu smaczne. Jest robione, no na pewno z sercem, skoro tyle to trwa, nie?
Smak dzieciństwa moim zdaniem. Ja w ogóle jestem fanem słodkich rożków do lodów, nie wiem jak ty, ale to właśnie mi przypomina te słodkie, słodkie rożki.
No.
No bardzo dobra, bardzo dobra. Delikatna śmietanka, bardzo fajne, kruche tutaj to ciasto. No bardzo miłe. Ile zjemy?
No po jednej to na pewno jeszcze.
Po jednej? Ja mogę challenge. <laughs> Zjemy ich najwięcej w historii tego lokalu.
Mało mi, szczerze mówiąc. Bo co byśmy wzięli jeszcze 100 sztuk? Zjemy?
Zjemy. No jak nie, jak tak.
Będzie tyle?
Ile 100?
Stówka, tak.
Tak, to właśnie taka blaszka. Są te takie ciemne zostały.
Bardzo dobre były, bierzemy więcej.
Niektórzy nie lubią takich ciemnych.
My to wszystko zjemy.
Bardziej gorzkie są takie.
Dobre będą.
Siema, mam fanowską prośbę.
Siema. No.
Na Grochowskiej jest buda z zapiekankami za 8 zł.
Grochowska?
Grochowska, wiesz gdzie to jest? Na Pradze.
No będę pamiętał, ale nie jedliśmy chyba, nie?
Nie.
Patrzę, no zapiekanki za 8 zł. Nie spróbowaliśmy i wiele osób mówiło, nie, dobra, ja tam pójdę dopiero jak książulo zobaczy i sprawdzi to.
A, nie jadłem. Sprawdzimy pewnie to, myślę.
No i zajebiście.
W najbliższym czasie. Trzymaj się.
No, siema.
Elo. Zapiekanki jakieś są za 8 zł na Grochowskiej. Do sprawdzenia, do zapisania. Wszystko tu koduję, wszystko koduję. Czekamy na test rurek, no takie zamówienie dosyć chyba nietypowe. Co, trochę zjemy, trochę rozdamy, myślę, i jakoś to pójdzie, nie? Zresztą pogoda jest taka, że to raczej nic z tym nie będzie się robiło się.
Dokładnie.
Ile ktoś najwięcej zjadł rurek w karierze?
Z 10 tak na miejscu to jest ja.
10 na miejscu?
Tak.
Myślę, że pobijesz to na luzie.
<laughs> No to ładne takie zapakowanie.
Po ile będzie w kartonie?
20.
20, okej. Ręczna robota, to wiadomo, że się schodzi. To nie McDonald's.
A ty, jeśli nadal nie subskrybujesz tego kanału, to to zrób. Briatku. 450, tak?
Z nipem? Paragon?
Nie, nie, nie. Bez nipu. Dziękuję bardzo.
To może jeszcze po jednej poczęstuję.
My już sobie weźmiemy z tych. Już i tak mamy dużo.
Tak.
Tylko jeszcze jedna rzecz, bo widzę, że ma pan tutaj od RMF emblemacik. My też mamy coś takiego od nas. To jest naklejka. Jesteśmy kojarzeni z takim hasłem MUALA. Jak jest według nas coś dobre, to właśnie mówimy MUALA. Jeśli miałby pan ochotę gdzieś to nakleić, to będzie nam miło bardzo.
Mogę, oczywiście.
Super. Słuchajcie, kupiliśmy 100 rurek, naprawdę było MUALA, chociaż tego jeszcze wcześniej nie powiedziałem, ale mam wlepę MUALA, pan się zgodził, żeby ją nakleić na lokal. Bardzo mnie to cieszy, będziecie widzieć po prostu, jak będziecie przechodzić obok, zobaczycie MUALA, będziecie wiedzieć, że tutaj jest naprawdę MUALA. MUALA!
Co ty tam masz?
Rureczki mam. To co, rureczkę dla pana?
Bardzo z miłą chęcią. Bardzo ładnie to jest w ogóle popakowane, taki kraftowy sznureczek.
To jest rzemieślnicza robota, brat. Zrobiłem to po to, żeby wspomóc po prostu mały biznes tego pana. Fajnie, jak takie firmy przetrwają, a nie na każdym kroku będziemy mieć po prostu żabkę i wszystko będzie takie samo. A rurki są dobre i to jest najważniejsze.
Pan mówił, że mocniej wypieczone. Mi to bardziej pasuje. Taka fajna, kruchutka, elegancka.
Dzień dobry, rureczki rozdajemy dzisiaj. Tak po prostu pogoda słaba.
<laughs> Naprawdę?
Śmiało, pewnie. Właśnie się zajadamy.
Tutaj z lokalnej rurkowni, że tak powiem.
No widziałam. Kurde.
O.
Ops, ops, jeszcze niech pana nie opuszcza.
O.
No to dziękuję bardzo.
Smacznego.
A daj jeszcze jedną. Trzecia.
To jest chyba moje ulubione teraz.
Będziemy tu przyjeżdżać na deser?
No.
A daj jeszcze jedną.
Chcesz jeszcze jedną?
No.
No ma.
Czwarta.
Rureczka może dla pana. Czy nie bardzo?
<laughs>
Na zapas, a co się będę oszczędzał.
Dokładnie, nie ma co.
Ciężko pracuje chłopak, niech sobie rureczkę zje, tak? Jak? Dobra? Trzymaj się. <laughs> Śmiało, świeżutkie. Proszę bardzo.
A to od kogo?
Tutaj z rurek. Od 40 lat robią, proszę bardzo.
Nie, dzięki, idziemy do siłowni.
Na pewno? Ale jedna rureczka mało kalorii ma.
Tak. Oglądam ciebie na TikToku.
No to weź rurkę ode mnie, proszę cię.
<laughs>
Dzięki.
Trzymaj się, hej. Dobra, słuchajcie, jedną paczkę rozdaliśmy, jedną paczkę zjedliśmy prawie. Nie ukrywam, że jest mi troszeczkę ciężko, no ale ilość rurek przyjętych przez nas nie jest do końca normalna. Idziemy do jadłodzielni po prostu to zostawić, niech ktoś, kto potrzebuje tego bardziej niż my, sobie to weźmie i sobie zje. Dobra, jedną do domu jeszcze sobie weźmiemy, nie?
Tak jest.
Rureczkę sobie zjemy do kawki, kurde. I w ogóle polecam wam takie rozwiązania, bo tak jak wiecie, idą święta, dużo jedzenia się marnuje, dużo jedzenia wyrzucamy i właśnie po to są te urządzenia w wielu miejscach, w miastach wszystkich, także szukajcie u siebie, jak macie coś do oddania, to po prostu to wrzućcie do takiej lodówy. Dobra rzecz, a niektórzy, kurde, naprawdę tego potrzebują. To humusiki, możemy się wymienić za humus.
Humusiki tu ktoś zostawił.
Pyk, pyk. I tyle, słuchajcie, ten film był po to, żeby lekko wesprzeć po prostu biznes tego pana. Wspierajmy polskie małe biznesy, niech one żyją jak najdłużej się da. No i przez to, że mnie oznaczyliście, bo naprawdę gęsto, gęsto, gęsto i pisaliście wiadomości i mnie oznaczaliście na TikToku i pisaliście po prostu, żebym przyjechał, żebym te rureczki zjadł. No i zjadłem, było muala i fajnie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jak sam widzisz, większość nadal tego nie robi i co? Żegnamy się, to był taki krótki film, jakby widzimy się zaraz pewnie w kebabowej, nie? No, to hej.
To pa!